Dzień dobry kochani. Dzisiaj wykonamy kolejną prostą dekorację na choinkę. Taką gwiazdeczkę, zawieszkę. Potrzebujemy do jej wykonania włóczkę i szydełko. Ja pracuję na włóczce Yarn Art Jeans i szydełko do tego dobieram dwa milimetry. Oprócz tego oczywiście nożyczki i igiełka dziewiarska. A zanim zaczniemy, serdecznie Was zachęcę, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do subskrypcji, dzwoneczka i do łapeczki w górę, jeżeli podoba Wam się to, co robię. To już, kochani, nie przedłużam. Zaczynamy od magicznego kółeczka. Teraz wykonujemy jedno oczko łańcuszka. I teraz na naszym tutaj magicznym kółeczku musimy wykonać aż dwanaście półsłupków nawijanych, bądź półsłupków z narzuconą nitką. Różnie to jest nazywane. Mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty i dwunasty półsłupek nawijany. Zaciskamy nasze kółko i teraz odliczamy dwanaście tutaj naszych oczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i w to tutaj dwunaste oczko się wbijamy i robimy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie mamy gotowe. Kolejne zaczniemy od trzech oczek łańcuszka, które, oj, przepraszam Was, które będą nam służyć za nasz pierwszy słupek. I teraz nad następnym naszym półsłupkiem nawijanym robimy słupek, ale taki niedokończony, bo będziemy robić trzy słupki łączone górą. I w następnym teraz oczku znowu się wbijamy, znowu zaczynamy słupek. Mamy teraz trzy pętelki na szydełku, robimy oczko ścisłe i mamy trzy słupki łączone górą. Teraz wykonujemy cztery oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy i cztery. I teraz tak, w tym samym oczku, co ostatni nasz słupek, się wbijamy w to samo oczko, robimy słupek, tylko taki niedokończony, zostawiamy dwie pętelki na nitce, znowu nawijamy włóczkę na szydełko, w następnym oczku znowu zaczynamy pół, przepraszam, znowu zaczynamy słupek, też pętelkę zostawiamy i w trzecim tu oczku robimy to samo. Teraz przez wszystkie nasze cztery pętelki przeciągamy niteczkę Oczko ścisłe i znowu cztery oczka łańcuszka, dwa, trzy, cztery. I tak samo w tym samym oczku, w to samo oczko się wbijamy, gdzie był ostatni nasz słupek. Znowu niedokończony słupek robimy w następnym oczku. Tak samo i w następnym oczku tak samo. I mamy trzy słupki łączone górą. Cztery oczka łańcuszka, trzy, cztery i kolejny. Raz, dwa, trzy. Łączymy górą, oczko ścisłe. Cztery oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy. I znowu w tym samym miejscu tutaj się wbijamy. W kolejnym oczku znowu robimy słupek niedokończony w kolejnym. Znowu trzy słupki, łączymy górą, oczko ścisłe. Cztery oczka łańcuszka, dwa, trzy, cztery. I raz jeszcze wbijamy się tu. Teraz w następnym oczku. A teraz wbijamy się tutaj, tu gdzie zaczynaliśmy nasz łańcuszek. Wbijamy się, robimy słupek niedokończony i teraz przez wszystkie cztery pętelki się przeciągamy. Oczko ścisłe, raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka i wbijamy się tutaj w górę naszych pierwszych trzech słupków. Oczko ścisłe i nasze drugie, już w sumie przedostatnie okrążenie mamy gotowe. I teraz, kochani, zaczynamy nasze ostatnie okrążenie od wjechania tutaj pod łańcuszek i tu na naszym łańcuszku robimy półsłupek, następnie półsłupek nawijany, słupek, słupek podwójnie nawinięty, znowu słupek podwójnie nawinięty i teraz wykonujemy cztery oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy, cztery i wbijamy się pod te dwie tutaj niteczki, przeciągamy niteczkę raz i tą samą nitkę przez pętelkę. Teraz dwa razy włóczka na szydełko i dalej na tym samym łańcuszku słupek podwójnie nawinięty. Teraz słupek, półsłupek nawijany i półsłupek. I tak każdy tutaj, na każdym łańcuszku będziemy wykonywać to samo. Jeżeli wiecie, jak to robić, to już Możecie przejść do samego końca, ale ja dla Was, dla tych, którzy lubią robić razem z twórcą, nagram po prostu całą gwiazdeczkę do końca. Półsłupek, półsłupek nawijany, słupek, słupek podwójnie nawinięty, kolejny słupek podwójnie nawinięty, cztery oczka łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pod dwie niteczki przeciągamy nitkę raz i przez naszą pętelkę słupek podwójnie nawinięty, słupek, półsłupek nawijany i półsłupek. I znowu przechodzimy na łańcuszek, półsłupek, półsłupek nawijany, teraz słupek, słupek podwójnie nawinięty, kolejny słupek podwójnie nawinięty, cztery oczka łańcuszka, cztery, pod te dwie niteczki i tu robimy pikotka z tych czterech oczek, znowu słupek podwójnie nawinięty, słupek, półsłupek nawijany i słupek. Przepraszam, półsłupek na końcu. I znowu na następny łańcuszek półsłupek, półsłupek nawijany, słupek, słupek podwójnie nawinięty, słupek podwójnie nawinięty, cztery oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery. A z tych naszych oczek pikotek, słupek podwójnie nawinięty, słupek, teraz półsłupek nawijany i półsłupek. I zostały nam dwa tutaj łańcuszki, półsłupek, półsłupek nawinięty, słupek, słupek podwójnie nawinięty, kolejny słupek podwójnie nawinięty, pikotek z czterech oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery.
Znowu słupek podwójnie nawinięty. Teraz słupek, półsłupek nawijany i półsłupek. <clears throat> I teraz półsłupek, półsłupek nawijany, słupek, słupek podwójnie nawinięty, kolejny słupek podwójnie nawinięty, pikotek z czterech oczek łańcuszka, trzy, cztery, słupek podwójnie nawinięty, słupek, półsłupek nawijany i na samym końcu tutaj półsłupek. I teraz tylko wbijamy się tutaj, <clears throat> przepraszam, widzicie, pod to pierwsze oczko robimy oczko ścisłe, yy, oczko ścisłe i teraz tak, robimy oczko łańcuszka, tylko przeciągamy tą niteczkę, tak żebyśmy ją mieli dłuższą, tą tutaj pętelkę, tak i tak. Albo wszywamy zwyczajnie tutaj igiełką, bądź po prostu tu pod niteczkami szydełkiem przeciągamy tą naszą nitkę pod kilkoma, tak, żeby po prostu nam tutaj już ta nitka nie pracowała. Potem prasujemy tą naszą gwiazdkę i kolejna nasza ozdoba może zawisnąć na choince. Zachęcam Was, kochani, raz jeszcze do subskrypcji, dzwoneczka, do łapeczki w górę. Macie całą playlistę oczywiście filmików świątecznych, to również do nich zachęcam, żebyście wrócili i też coś może z tego zrobili. Dziękuję Wam pięknie, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia!